Siemaneczko, z tej strony Dominik YouTube. Dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars, ale na moim głównym y, koncie. Y, I widzicie pewnie, mia- y, że jest tam ten, y, ten nowy skin do Tary, ten skin do Tary fajny. Uliczny Ninja Tara. No bo co, no, kupiłem tyle. Dobra, a mamy do odebrania megaboxy. Na drugim koncie też odbierałem, ale nic nie wypadło. Tutaj mam większe prośby. O kuj! Nie! Postać! Albo gadżet. Błagam, postać. Griff! Nie! Postać na odcinku! Jak szczęśliwie! Griff to właściciel sklepu z gadżetami w Parku Stars. Interes nie idzie najlepiej, ale Griff jest rozrzutny, po to ma słoik na napiwki. Nie! Ja w- nie wierzę, nie wierzę. Jak tu coś będzie, to ja jestem największym szczęściarzem. Nie! Kurde! Nie! Jak tu jest postać, to ja mam. To Brawl Stars niesamowicie. Dobra. Gadżet do Dynamike'a. No nic, ale... Ale mega trzymało w napięciu. Kurde. Dobra. Griff na odcinku. W końcu jakiś zadymiarz wypadł. Ale my idziemy teraz na Ligę Mocy, tak? Tak. Lecę. Dobra. Aj. Ja nie wierzę wciąż taki fart na odcinku. Kurde. Widzowie, dajcie suba z dzwonem i lajka. Mega mi farta daliście. I mega się z tego cieszę, bo w końcu nowa postać. Griff.
Coletta, błagam, nie, bo ja cię... Nie. Nie, Amber. Nie, ja Loli nienawidzę. Dobra, nie wtrącam się. No zdecyduj się, chłopie. Za chwilę mnie wywali. A nie mówiłem, że mnie wywali.
Warranty expired. You bought
Hmm, Liga Mocy. Gram tylko po to, żeby tego skina zdobyć. A ile to jeszcze trwa? Dobra, zostanę. Może przez ferie nagram. A tymczasem lecimy w starcie solo. Griffem. Brawl Stars niesamowite jest.
Break it. You bought it.
Ech. Do widzenia! <laughs>
Open for business.
Fajnie się gra. Kasko. Robię hajs. Kur! No.
Should have read the terms and conditions.
Kurde. Dobra, lecimy. Lepiej się do mnie nie zbliżajcie, bo za chwilę z... Sam chciałeś.
That's coming out of your paycheck.
Mam cię. Ja mam walczyć spoko? Spoko.
Open business.
Walczę spoko i jest spoko.
Coming out of your paycheck.
Walczę spoko i jest spoko. O kurde, to mnie na dudka wy. A ty się tak nie śmiej.
Should have read the terms.
Kto się śmieje, ten się śmieje ostatni. Ja.
Sweet smell of success.
W końcu jakaś postać. Griff.
Oh, another customer.
Lecimy na pojedynki. Ach, dobra. Ale taki mam skład jakby co. To dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.